Jesteście? Pokażcie się, że jesteście. Muszę mieć waszą informację. Na razie chyba jestem tylko... Jest ktoś pierwszy, jest ktoś pierwszy. Kogo my tam mamy na rozkładzie? Witam serdecznie. Kogo my tam mamy na rozkładzie? No. Mamy problem, słuchajcie, chyba jakiś techniczny.
Nie mam.
Jesteśmy? Jest pierwszy like. Kto polajkował? Maciej Koniszczuk. Cześć Maćku. Cześć Maćku, dzisiaj jesteś pierwszy. Kto jest drugi? Marta Skórak, Marta Harkiewicz. O i chyba moja żona Justyna. No, witam. Słuchajcie, bo mamy sobie... Weźcie, połóżcie się na kanapie. Połóżcie się sobie na kanapie wygodnie. Tak mieliśmy wystartować dzisiaj. O, w taki właśnie sposób. Czyż nie sympatycznie, prawda? Każdy leży? Jeżeli macie telefon w ręku, możecie telefon sobie położyć obok, jeżeli leżycie. Słuchajcie, kanapa jest fantastycznym miejscem, żeby wykonać kilka ćwiczeń. Kilka ćwiczeń. Ręce na kark, ręce na kark. Leżymy prosto, musimy się wyrównać. Tak, tutaj. Można mieć poduszki też pod nogami. Prosty kręgosłup. I uwaga, skłon w przód. Raz. I drugi. Dwa. I trzeci. I czwarty. Ćwiczymy, ćwiczymy. I piąty. Uwaga, teraz nogi skrzyżujemy. I szósty. I siódmy. I drugą stronę skrzyżujemy. I ósmy. Dziewiąty. I dziesiąty. Pięknie. Proste ćwiczenie, prawda? Proste ćwiczenie. Teraz siadamy sobie na kanapie. Nogi prosto, palce ściągnięte, prosty kręgosłup. Możemy sobie siedzieć tak, jak rosyjscy tancerze i sobie tak, żeby może kalin, kakalin, kakalin, kamaja. Klasnąć dłonie i teraz będziemy tańczyć troszeczkę. I kalin, kakalin, kakalin, kamaja. Proste? To jeszcze raz. Klasnąć dłonie i nogi. Kalin, kakalin, kakalin, kamaja. Dłonie klasnąć i teraz jak takie nożyce. Kalin, kakalin, kakalin, kamaja. O, to dla naszych przyjaciół za wschodniej granicy. Dobrze. Czy macie przygotowane obuwie? Jeżeli nie, ja to przygotowałem. To jest lokowanie produktu. Buty kupione na targu.
I to nie na targu ze zwierzętami. Wkładamy klapki, kapcie albo jakieś buty. Poćwiczyliśmy na kanapie, możemy teraz powstać. Ja tylko bym bardzo prosił, żebyście wszyscy próbowali nie tylko oglądać te ćwiczenia, ale także wspólnie ze mną je wykonywać. Wczoraj dostałem filmik z ćwiczeniami od Fabiana z klasy 4B. Serdecznie Cię pozdrawiam. Widziałem te samoloty, które robiłeś. Bardzo mi się podobały. Mam nadzieję, że dzisiaj ćwiczysz ze mną. Za chwilę sprawdźmy, kto tutaj jeszcze się pojawił. Witamy, witamy. Natalia Żebra. O, proszę, Natalia, ty też dzisiaj ćwiczysz z nami razem? Super. I Magda, Magda K. No świetnie. Proszę o więcej sympatycznych łapek w górę, żebym wiedział, że te zajęcia rzeczywiście się dla Was przydadzą. Dzisiaj zaproszę do siebie, tak jak Wy możecie zaprosić do swoich ćwiczeń brata, siostrę, tatę, mamy, może kogoś z dziadków, a może z wujków, czy jakieś rodzeństwo. Ja zaproszę dzisiaj swojego asystenta. Podejdź do mnie, sympatyczny. Zobaczcie, piękna wyprostowana, tak, piękna wyprostowana sylwetka, tak. To jest Alan. My z Alanem wspólnie spędzamy czas w domu, żeby nie stwarzać jeszcze większego zagrożenia. Nie dlatego, że jesteśmy straszni, nie, tylko żeby tak zabezpieczyć się przed różnymi konsekwencjami tego sympatycznego, co niekąd
Koronawirusa.
koronawirusa. Słuchajcie, dzisiaj ćwiczenia z klaskaniem. Z klaskaniem. Nie potrzebujemy zbyt dużo pomocy, bo mamy dwie dłonie. Dwie dłonie, tak? Pierwsze ćwiczenie to klaszczemy w dłonie. Raz w jedną stronę. Hop. I w drugą. Klaszczemy. Zobaczcie. I raz, i dwa, tak. I ja do ciebie, i do mnie. I raz, zobaczcie. Teraz chodzi o to, żebyśmy troszeczkę wykonali skłonu. Raz w jedną, raz w drugą. Bardzo dobrze. I można szybciej. I hop, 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 hop. Brawo. Pierwsze ćwiczenie zaliczone. Drugie ćwiczenie klaszczemy z przodu i z tyłu. Z przodu, z tyłu, z przodu, z tyłu. Nie przyspieszaj! Stop. Musi zawsze być pierwszy. Nawet, ale prosta sylwetka. Dobrze, dobrze, bardzo ładnie. Piątka. Możemy sobie zawsze przybić piątkę po każdym kolejnym ćwiczeniu. Kolejne ćwiczenie Jedna ręka wysunięta przed sobą, druga z tyłu, jak w szermierce, ale to nie będzie szermierka, tylko to będzie klask. I raz. Ta zostaje. I druga. I dwa. Ta zostaje, jak może czasami jakbyśmy płynęli. I raz. Odwracamy. Klasnąć. Trzeba trafić w dłoń jeszcze. Hop. Prosta ręka. Hop. Odwracamy. Raz. I dwa. I zmiana. Raz. I dwa. I raz. I dwa. I szybciej. I szybciej. I to potrafi szybciej. Zapomniałem klasnąć. No to jeszcze raz. I raz. Dwa. Nakarm psa. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Same dłonie. Same dłonie. Co możemy zrobić jeszcze? Możemy zrobić takie ćwiczenie razem, może wyjdzie. Uwaga. Ja muszę klasnąć za Alanem, Alan musi klasnąć za mną. Za mną. Ty musisz tu gdzieś klasnąć i raz. I teraz ty na górze, ja na dole. I dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. Raz. Dwa. Proszę uważać, wiecie, z dziadkiem słusznych rozmiarów to może być ciężko klasnąć za dziadkiem. Ale możemy zrobić takie ćwiczenie, że dziadek <laughs> na przykład to jest dziadek. Ja biegnę za dziadka, klaszczę, wracam, dziadek biegnie za mną. Klaszczę i wraca. Ja za dziadka, klaszczę, wracam, dziadek za mną, klaszczę, wracam. Ćwiczenie kolejne, tak? Kiedy możemy wykonać falę. Następne. Dłonie i kolana. Stajemy prosto. Kolana będziemy podnosić zgięte na, tak, do kątu prostego, kąta prostego, prosta sylwetka, tak żeby można było przy zgięciu nogi wykonać klaśnięcie pod nogą. Tak? Próbujemy. I raz, i dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Fajnie? Hop, hop. Możemy szybciej, jak na starym filmie. Pięknie, pięknie. Dobrze, to mieliśmy po kolei, prawda, wykonać ćwiczenie. Klaskaliśmy za dziadkiem, za babcią. Klaskaliśmy w jedną, w drugą stronę. Do przodu klaskaliśmy, pod kolankami klaskaliśmy. Teraz możemy zrobić delikatny przysiad. Delikatny przysiad, tak? Tylko uwaga, nie możecie stać naprzeciwko, bo można się walnąć głową. Będziemy stać w ten sposób, żebyś w kominek nie przyrżnął tylko, synku.
I uwaga, za nogami i mocno z przodu. Przed. Za, z przodu. Za, z przodu. Za, z przodu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Świetnie. Udane ćwiczenie to wtedy, kiedy słyszymy klaśnięcie. I teraz uwaga. Kolejne. Musimy stanąć naprzeciwko siebie, czyli wy naprzeciwko nas, a my naprzeciwko was.
Ich.
Ich. Uwaga. 4 miejsca, gdzie wykonam po 2 klaśnięcia. Raz, dwa, trzy, cztery. Pilnujemy. Jeszcze raz pokazuję. Tutaj 2 klaśnięcia wykonam. Tu wykonam 2 klaśnięcia. Tu wykonam 2 klaśnięcia. I tu wykonam 2 klaśnięcia. Uwaga. 2 klaśnięcia po 4 stronach. Taki kwadrat zarysujemy. Dobrze? Próbujemy z tamtej strony. I raz, dwa, raz, dwa. Nie! Z której strony mieliśmy zacząć? Z tej, z góry, nie z dołu. To nie jest wielka różnica, ale spróbujmy razem, z góry. I raz, dwa, z dołu, raz, dwa, druga strona, raz, dwa, raz, dwa. Jeszcze raz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ok, spróbujmy razem ze mną w tym samym tempie. Za chwilę poproszę o muzykę. Może się uda znaleźć jakąś. Mamy zestaw kilkudziesięciu płyt, ale powtórzmy zanim muzyka jeszcze raz. O, mamy. Tu już mogą zobaczyć, bioderka mogą chodzić. Same biodra. Góra się nie rusza. Same biodra. Góra się nie rusza. Same stopy. Nic się nie rusza, tylko stopy. Kolana. Biodra.
It is our duty as human beings, no matter what our political persuasion, our religious preference, race, or nationality, to raise one unified voice of protest, of indignation.
Sama głowa. I uwaga. Czyli mamy luźno. Wszyscy próbujemy. 2 klaśnięcia. Góra, dół, dół, góra. Ok? Uwaga. Jeszcze raz.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Przepraszam, zawsze mnie ponosi, jak usłyszę muzykę. Dobrze, spróbujmy teraz wykonać dwa klaśnięcia. Góra, dół, dół, góra. Później po jednym. Góra, dół, dół, góra. Czyli raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, po jednym. Raz, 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 raz. Ok? Spróbujmy. Dwa i po jednym. Muzyka. Dwa, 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 jeden, jeden. Uwaga, synu, gotowy? Raz, dwa, trzy, i po jednym. Po dwa. Po jednym. Po dwa. Po jednym. Super, brawo! Świetnie. Ok. Dzisiaj zajęcia były z wykorzystaniem dłoni, jak możemy klaskać. Ale my mamy swoje wyzwania. Swoje wyzwania, które codziennie próbujemy wykonać. To są dwa elementy. Dwa elementy. Jedno wyzwanie to popularna deska, a drugie to krzesło. Dwa drewniane ćwiczenia, które każdy może z nas wykonywać. Czy ma 3, 4, 5, czy 95 albo i 105 lat. No wiadomo, że jak mamy 105 lat, to z doświadczenia wcale nie znaczy, że dłużej będziemy wykonywać dany element. Ale spróbujmy. Dzisiaj pierwsze ćwiczenie. Wczoraj robiliśmy w czasie 20 sekund każdy element. Dzisiaj 5 sekund więcej. 5 sekund więcej. Czyli krzesło w czasie 25 sekund. Znajdźcie kawałeczek ściany albo framugi, żebyśmy mogli ewentualnie wykonać pozycję. Przypominam, kolanka proste. Kolanka, przepraszam, plecy proste, kolanka zgięte, 90 stopni. Uwaga, ręce na ramionach, prosto plecy, do tyłu głowy. Czas start. I jedziemy, próbujemy. Możecie spoglądać na stoper, możecie poprosić kogoś z rodziców, żeby spróbowali wam czas zmierzyć. Trzymamy stopy razem, stopy razem, trzymamy, proste plecy. Już jesteśmy blisko, 17-18 sekund za nami, do 25 sekund jest niewiele. Spróbujmy wytrzymać, spróbujmy wytrzymać. Pięknie, czas stop. Wstajemy. Prawda, że to nie jest nic trudnego? Dobrze. Teraz robimy deskę. My zrobimy troszeczkę nietypową deskę, ponieważ Możecie wykorzystać obecność mamy albo taty, tylko zawsze pamiętajcie, nie wykonujemy tego ćwiczenia razem, kiedy jesteśmy z rodzeństwem. Ja wykonam podpór, a Alan zrobi deskę na mnie. Spróbujemy. Tego jeszcze nie robiliśmy. Ja się kładę. Tak. Alan na mnie. Robi deskę. Uwaga. I jedziemy. Alan robi deskę i tata robi. Trzymamy. I czas start. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. 25 sekund. Synu, nie poddawaj się. Nie spadaj tylko. Nie spadaj. Nie, bo... No i padł. Deska roz... Trzymaj, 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 trzymaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Ile tam czasu mamy? Jeszcze śmiało próbujemy. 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 Dawaj. Możesz za krzywę pociągnąć. I poszła. Ojej. Nie jest lekko, co? Nie jest lekko. Pytaj. Dobrze. Słuchajcie, często zabawy z dziećmi kończą się na podłodze. Wtedy zazwyczaj mama mówi, co wy robicie? Co wy wyprawiacie? Czasami potrafi powiedzieć do męża, ty stary. Ale, kochani, jeżeli wam się te ćwiczenia podobały, przypominam, spotykamy się 9 rano. Spróbujcie zrobić zdjęcie, nagrać filmik, tak, żeby pokazać, że razem wykonujecie te ćwiczenia. Ja dziękuję wam serdecznie. Do zobaczenia do jutra. Dziękuję mojemu asystentowi, który ma satysfakcję, że zrobi, o właśnie, tak, różki. Na razie, pa, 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 ra, pa. Nie wolno takich rzeczy synu.
Czekaj.